Witamy ponownie. Przed następnym przedstawieniem, jak tradycja nakazuje, nie może odbyć się bez kilku żenujących żartów prowadzącego. Także przed Państwem Mirosław.
Dziękuję, Jerzy, za zaproszenie. Czy może ktoś z Państwa wie, kiedy odbyły się na świecie pierwsze wybory e, według komunistycznego wzorca? Otóż było to, otóż było to jeszcze w raju, kiedy Bóg stworzył kobietę, przyprowadził ją do Adama i powiedział: wybierz sobie żonę. Proszę Państwa, P R L to niestety długi, męczący okres komunizmu w Polsce, trwający większą część dwudziestego wieku. Co nie oznacza, że... Halo? Co nie oznacza, że nie został po nim sentyment, który tych, którzy wtedy tam dorastali. Pamiętam, jak rodzice opowiadali historię o kolejkach do kas, kiedy trzeba było się ustawiać już w nocy, a rano się okazywało, że zazwyczaj tego mięsa nie było. Braku żywności czy innych produktów, bez których dziś nie wyobrażamy sobie życia. Była kiedyś taka czeska wokalistka, która śpiewała To se nevrátí. Jerzy, ostatnio było na czasie takie pytanie. Czy byłeś kiedyś współpracownikiem służb specjalnych?
Nie.
Bezpieczeństwa?
Nie.
A pseudonim?
Flaszka.
Proszę Państwa, a propos e, historii z mięsem, mam dla Państwa takie wspomnienie. E, kiedyś byłem świadkiem, może już nie ja, ale rodzice mi opowiadali, że w autobusie doszło do kłótni. Jeden z mężczyzn krzyczy: pan wie, kim ja jestem? Jestem kierownikiem sklepu mięsnego. Stojąca obok kobieta zwraca się do koleżanki: znam go, to jest profesor na uniwersytecie, ale widzę, że ostatnio cierpi na manię wielkości. I to jest właśnie znakomite podsumowanie okresu P R L-u, które bliżej nam przedstawi klasa druga B w przedstawieniu Śladami P R L.
Zapraszamy.
Pierwsza, pierwsza B. Ale ciii.
Dro... Drodzy obywatele, towarzysze, właśnie na lotnisku Nowa Huta wylądował, wylądował samolot z towarzyszem Breżniewem, wielkim przyjacielem narodu polskiego. Witają go towarzysz sekretarz Gierek oraz przodownicy pracy, którzy z uśmiechami na ustach właśnie wręczają towarzyszowi kwiaty.
Witamy towarzysza Breżniewa w Polsce Ludowej, odwiecznej socjalistycznej siostrze Z S R R.
Dziękuję towarzyszowi Gierkowi, przodownikom pracy oraz wszystkim tutaj zgromadzonym Polakom. My, Ruscy i Poliaki, to od zawsze dwa bratanki. Zawsze razem budowaliśmy siłę tych dwóch socjalistycznych krajów. Nigdy sobie nie szkodziliśmy i czerpaliśmy od siebie nawzajem korzyści. A nasi rodacy zawsze dzielnie i dużo działali dla dobra naszych państw. Zaiste, można nawet powiedzieć, żeśmy dwaj bracia, ostatni, dobrzy i szczęśliwi, dalecy od kapitalistycznego ścisku Zachodu.
Towarzyszu, jakie są towarzysza plany na wizytę w Warszawie?
Cóż, na pewno chcę się przyjrzeć pracy obywatelów, rozwijaniu edukacyjnym się w szkołach oraz bardzo chętnie odwiedzę to piękne miasto Warszawa. Zakończeniem mojej wizyty będzie wspólne świętowanie z Polakami Święta Pracy pierwszego maja.
Towarzysz Gierek i towarzysz Breżniew właśnie wsiadają do samochodu, aby wspólnie przejechać się po wybudowanej dzięki wspólnej pracy obywateli trasie łazienkowskiej.
Ile to budowaliście?
E, osiem lat.
My byśmy budowali to przez cztery lata. A to?
Dwa lata.
My byśmy budowali to przez rok. A to?
Co budowaliśmy?
Ten dom.
Kurde, jak tu wczoraj przejeżdżałem, to jeszcze go nie było.
Towarzysz Gierek i towarzysz Breżniew właśnie przejeżdżają koło cmentarza. Rozmawiają ze sobą dwa truposze.
Ależ pan źle wygląda, taki mizerny, wychudzony. Od kiedy pan tu leży?
Och, od niedawna, zaledwie dwa lata, za to pan świetnie się trzyma. Kiedy pana pochowano?
Jeszcze przed wojną.
A pan kiedy umarł?
Ja? Ja wcale nie umarłem. Jestem murarzem, przodownikiem pracy. Wracam z pracy do domu.
Ile za to chcesz?
Na kogo?
A co cię to obchodzi?
Jak nie powiesz, to nie sprzedam i nadam petycję.
No dobra, na Breżniewa.
No, trzeba było tak od razu.
Jak to?
Jak nie go, to Sadama. Jeszcze ci dopłacę, jeśli gena.
Jak Bóg dopomoże, tego też zaradzę.
Litwo, ojczyzno moja? Kto to napisał?
Mm, Mickiewicz, ale on już nie żyje.
I za to cię, Edziu, lubię. Teraz, towarzysze, przystąpimy do... Opowiem wam, przedstawię wam historię naszych pionierów naszego ustroju socjalistycznego. To, towarzysze, jest...
A, Piłsudski.
Nie, towarzyszu, to towarzysz Stalin.
A co takiego zrobił?
Niemców wypędził z Polski.
Dałby Bóg i ruskich pogonił.
E, dobrze, towarzysze. Dziękuję bardzo towarzyszom za wspólną konwersację na temat naszej historii. E, zajęcia zakończymy tak jak, zakończymy tak jak dzisiaj, tutaj w Domu Cichej Pracy. Do widzenia, towarzysze.
Czemu strzelają?
Bo Breżniew wychodzi.
Za pierwszym razem nie mogli go trafić?
E, to salwa honorowa, a nie by go zabić.
To ja już nie wiem, w jakim ja państwie mieszkam. Ja za młodu to bym już takiego pasożyta ubiła.
Skąd ta nienawiść, babciu?
A o kogo chodzi?
No, tego co miał wykład teraz.
Nie kojarzę.
Ten z przeczastymi brwiami.
A ten! O, dobry chłopak.
Mm, jak babcia tutaj podpisze, to babcia pozna więcej takich.
No dobrze, no.
Dziękujemy. Właśnie stała babcia e, członkinią P Z P R. E,
Breżniew tego maka wstawi. Z Ameryki usłyszy.
Witam obywateli w tym wiekopomnym dniu. Dzisiaj cały zjednoczony robotniczy naród łączy się, by razem świętować pierwszego maja. Wspaniałe święto pracy. Serdecznie powitajmy towarzysza sekretarza K C P Z R Gierka i naszego gościa z Moskwy, Leonida Breżniewa. Leonid Breżniew i Edward Gierek, siedzący w loży honorowej, machają, pozdrawiając wszystkich obywateli wlatujących na ich cześć. Proszę Państwa, cóż się tam dzieje? Właśnie chyba doszło do zamachu. Proszę Państwa, czyżby Leonid Breżniew został postrzelony? Halo? Dobrze. Proszę Państwa, właśnie okazało się, że towarzysz Breżniew zemdlał ze szczęścia. Że prawdą jest, iż kryzys kapitalizmu nie doszedł do Polski, że Polska nadal jest szczęśliwym socjalistycznym państwem. Powinniśmy być z siebie dumni, że mimo dochodzących do nas coraz większej ilości zachodnich rzeczy, gadżetów i zwyczajów, nadal jesteśmy wierni naszym jedynym, dobrym, nie prowadzącym do rozpaczy, równym socjalistycznym zasadom. Polacy, ten dzień jest naszym zwycięstwem!